Cześć, ja nazywam się Kasia i witam Was na moim kanale. E, I dzisiaj przychodzę do Was z cudownym filmem, filmem z haulem zakupowym. Muszę się przyznać, że trochę poszalałam i kupiłam na Allegro to pudło rzeczy. Wydałam na to wszystko tysiaka, tysiaka na Allegro, na rzeczy outletowe. Oczywiście nie wszystkie zostaną ze mną, bo nie wiem, czy chociaż część z nich będzie na mnie fajnie wyglądać, ale to już się zaraz dowiemy. O, od razu Wam powiem, co mam na ustach, bo często mi zadajecie pytania, co mam na ustach. I jest to szminka z Maybelline sto siedemdziesiąt pięć. Ale dobra, nie o tym mowa, jesteśmy tutaj dla haula zakupowego, więc zaczynamy. I zaczynamy. Pierwsza rzecz, już zaczęłam ją <laughs> rozpakowywać, bo byłam mega ciekawa, to taka opaska, nie mogę jej w ogóle wyciągnąć z tego opakowania, taka skórzana opaska z takim ala wężowym wzorem. Oczywiście nie jest to skóra naturalna, jest to ekoskóra. I już Wam mówię, ile ona kosztowała. Ona była w cenie piętnaście złotych i trzydzieści groszy. I prezentuje się tak. E, następna rzecz to to. Ja w ogóle nie pamiętam, co to było, bo to do mnie chwilę szło i kupiłam tyle rzeczy, że nie pamiętam. Spódnica. Spódnica brązowa skórzana z NA-KD. Ona jest z metką i ma guziczek dodatkowy, więc całkiem nowa, ma jeszcze metkę. I ta spódniczka kosztowała czterdzieści cztery złote, więc moim zdaniem jak za spódnicę skórzaną to cena świetna. Jeszcze do tego nową i z NA-KD. I już w nią wskakuję i Wam się pokazuję, jak ona wygląda. Uch, powiem Wam, że to jest X S ka i ona oczywiście jest na mnie za szeroka w talii. To jest mój klasyczny problem. Nawet X S ka na mnie w talii wisi. W biodrach natomiast jest <laughs> przywąskawa. Ja już mam chyba taką figurę, więc ją trochę dam na dół. I ona mi sięga zaraz przed kolano. Fajne w niej jest to, że ma kieszenie. W sumie do kieszeni można coś włożyć, albo sobie dłonie, albo jakieś szpargały. E, super też ma kolor brązowy i to jest taki fajny jesienny kolor, który będzie pasował praktycznie do każdej jesiennej stylizacji. I podoba mi się w sumie też, że nie jest taka mega krótka i na przykład do jakiegoś prostego białego golfu mogę ją założyć do pracy. Dobra, następna rzecz, jaką mam, To jest piżama i to już wiem, bo pamiętam. Ona jest z ASOS. Jest w rozmiarze trzydzieści osiem. Została wyhaczona przeze mnie za pięćdziesiąt jeden złotych, więc jak za piżamę moim zdaniem to naprawdę świetnie. Taka cena primarkowa, bym powiedziała. Więc mierzę. Cała piżama prezentuje się w ten sposób. Jest w bardzo fajnym kolorze, takim różowo-białym. Moim zdaniem bardzo cukierkowo wygląda. Tak prezentuje się z tyłu. Można sobie ją włożyć w środek. Trochę przyśwituje, co mi się nie za bardzo akurat podoba. Jak na piżamę, też nie można wymagać za dużo. E, ma bardzo przyjemny materiał, jest taka delikatna. Myślę, że do spania jak najbardziej się nadaje. I zamówiłam jeszcze jedną piżamę. Nie. Dobra, mam ją. Mam też drugą piżamę, czarną, również z marki ASOS, również w rozmiarze M. Nie, ona nie jest z ASOS, ona jest z Brave Soul. I ona już kosztowała sześćdziesiąt trzy złote, prawdopodobnie przez to, że jest czarna. I zaraz ją przymierzę. No i mam na sobie tę drugą piżamkę. Ta piżamka jest zdecydowanie na mnie za duża, a szczególnie spodnie. Nie dość, że są za długie, to pomimo tego, że mają niby gumkę, to ta gumka, popatrzcie, ta gumka odstaje mi o kilka centymetrów. Naprawdę o dobrych kilka centymetrów. E, no i tę piżamę no raczej na pewno odeślę, ponieważ jest olbrzymia. Koniecznie dajcie mi znać, które z tych rzeczy Wy zostawilibyście dla siebie, a które oddalibyście z powrotem do sklepu i Wam się kompletnie nie podobają. Dobra, następna rzecz. Nie pamiętam co to. O, już czuję materiał, mega przyjemny materiał. A, okej, wiem już. Koszula sztruksowa. Ona miała mieć jakąś wadę. Tutaj się coś podziało. Nie wiem, czy to w ogóle widać w kamerze. Założyłam już koszulę i prezentuje się ona w ten sposób. Ja sobie ją tak trochę zakasałam w środek i opuściłam ramiona, bo chyba tak najbardziej lubię nosić koszulę. Tak trochę nietradycyjnie, ale można też ją zarzucić normalnie, zapiąć na guziki, zawiązać, albo jeżeli jesteście odważni, idziecie na przykład na jakąś randkę, to założyć właśnie krótki top, dżinsy I rozpiąć tak fajnie koszulę, też się fajnie wtedy prezentuje. Kolejna rzecz, jaką mam, to świąteczny sweter. I ja go złapałam za dwadzieścia trzy złote i dwanaście groszy. Tadam! I wskoczyłam w sweter świąteczny i pomimo tej małej skazy, która jakoś mega się nie rzuca w oczy, ten sweter jest genialny. Zobaczcie, jak się prezentuje. I powiem Wam szczerze, że ja sobie go chyba zostawię, bo spodobał mi się bardzo. I tak, po pierwsze, ta plamka jakoś mega się nie rzuca w oczy, a kosztowało tylko dwadzieścia trzy złote, więc cena jest świetna i na jakieś chłodniejsze dni, nawet do pracy, będzie prezentował się fajnie. Ja sobie go włożyłam w środek, e, oczywiście on jest dużo dłuższy, ale jego dół zakasałam sobie pod stanik, tak żeby lekko odsłonić brzuch. Uważam, że to wygląda dużo bardziej kobieco. I ja powiem Wam, że chyba sobie go zostawię, pomimo tego, że mam skazę, więc już <laughs> macie przedwczesny mój outfit świąteczny, zobaczyliście już to, już to macie. I następna rzecz, jaką mam, to dżinsy. One wyglądały genialnie, one są z Asosa dwadzieścia pięć przez dwadzieścia trzy. Nie wiedziałam, jaki wziąć rozmiar, ale w sumie jak kupuję dżinsy od Levisa, to zawsze biorę dwudziestki piątki, bo jak wzięłam ostatnio dwudziestkę szóstkę, to one już w tym momencie są na mnie delikatnie za szerokie, po prostu za bardzo się rozbiły. Ale one są dość wąskie tutaj, przynajmniej tak mi się wydaje w tym momencie. Więc nie wiem, czy się w nie zmieszczę, a są taki, z takiego twardego jeansu. Bardzo spodobało mi się to, że mają w miarę proste nogawki, ale tutaj w biodrach są obcisłe i mają bardzo fajny dół, taki, zobaczcie, taki szarpany. Więc ja w nie wskakuję. Nie zmieściłam się. Nic się nie zmieniło. Nic się nie zmieniło, <laughs> nadal jestem w tym outficie. Tak jak już przed sekundą Wam powiedziałam, w spodnie się nie zmieściłam. Więc przechodzimy do następnej rzeczy. Następna rzecz to bransoletki z ASOS. One kosztowały piętnaście trzydzieści. Dżinsy natomiast były w cenie osiemdziesiąt złotych, ale no miałam z nimi... Miałam co do nich duże oczekiwania, niestety nie spełniły ich. I co do bransoletek już widzę, że one na moją dłoń będą dużo za szerokie. Chciałam taką bransoletkę złotą, żeby założyć ją tak wysoko tutaj, ale te bransoletki są na mnie... Chociaż w sumie tutaj nie. Kolejna biżuteria, jaką zamówiłam, Co to jest? Ha, to jest naszyjnik. Ale był słabo zapakowany i jest cały jakiś wykiklany. Rozplątałam i założyłam naszyjniki i prezentują się one tak. Może niekoniecznie do tego swetra, ale zaraz pokażę Wam do następnych rzeczy, które kupiłam. Moim zdaniem fajne są. I sobie je raczej zostawię. Kosztował on dziesięć złotych i osiemdziesiąt groszy, więc jak za naszyjnik, on prawdopodobnie zaraz się i tak zepsuje, zbrązowieje. Więc cena za dziesięć złotych nie będzie mi przynajmniej szkoda. Ja go zostawiam na pewno. I zobaczę, co mam następną, jaką mam następną rzecz. Okej. Następna rzecz, jaką mam, to koszula? Nie, aha, okej, już wiem. To sukienka z NA-KD i ona również ma jeszcze metkę. Jest taką koszulową sukienką z bufiastym rękawem. No i mam sukienkę na sobie, prezentuje się ona w ten sposób. Ona na pewno mega prześwituje, więc pod nią trzeba ubrać na maksa jakąś, nie wiem, nude bieliznę i to podejrzewam, że też by prześwitywała, ponieważ na górze mam biały stanik i on prześwituje. Fajne jest w niej to, że ma tutaj takie marszczenie, które fajnie podkreśla talię i ta talia wydaje się dużo węższa. Super są też te bufiaste rękawy. Fajne też jest to, że można właśnie tutaj ją rozpiąć i te naszyjniki też fajnie wyglądają, więc ona mi się bardzo podoba. Jeszcze zobaczcie z bliska. Ona mi się bardzo podoba, ale to, że tak prześwituje, to kompletnie ją dyskwalifikuje. E, ta sukienka kosztowała pięćdziesiąt jeden złotych, więc cena świetna. Jak za sukienkę z NA-KD, z metką nową, to cena naprawdę fajna, ale ze względu na to, że tak prześwituje, to definitywnie ją oddaję. Następna rzecz, jaką mam, to, to czarne spodnie, również z NA-KD, również z metką, w rozmiarze trzydzieści sześć, ale z tego co ja kojarzę, ja takich spodni nie zamawiałam. Więc nie wiem, o co chodzi. Zamawiałam czarne spodnie, jeszcze dzisiaj sprawdzałam, ale one miały wyglądać inaczej. No i jestem już w czarnych spodniach. E, nie są one złe, na pewno to nie są te, które zamawiałam, ponieważ zamawiałam całkiem inny krój. E, ale pokażę Wam, jak się prezentują. Problem z nimi jest taki, że po pierwsze są na mnie dość sporo za szerokie w talii i cały czas muszę je podciągać.
No, ale to już jakby jest standard. Po drugie, są dość szerokie w biodrach, co rzadko mi się zdarza. No i sięgają tak, że jakbym ubrała szpilki, to nadal by część z nich leżała na ziemi, więc to raczej nie są te spodnie, ponieważ tamte miały być do kostek. Może jestem niska, ale to one w takim razie muszą być na jakąś ultra wysoką osobę. Myślę, że może przy metr dziewięćdziesiąt mogłyby sięgać do kostek, a tak to raczej zawsze sięgałyby do podłogi. Więc ewidentnie dostałam złą parę spodni i nawet nie byłyby takie złe, gdyby nie to, że są na mnie dużo za duże. Może nawet bym je zostawiła mimo wszystko. Kolejna rzecz to takie brązowo-bordowe spodnie z NA-KD. Znowu z metką w rozmiarze trzydzieści sześć i mega długo na nie czekałam, już nawet wymyśliłam sobie stylizację. Chciałabym ubrać do nich jakiś krótki biały top i czarną skórzaną kurtkę, której już, <laughs> jak już na pewno zobaczyliście przez kilka vlogów, szukałam w sklep, vintage sklepach, ale niestety nie znalazłam. Więc taki mały spoiler, jeżeli nie oglądaliście odcinków, to możecie nadrobić. No i fajne są, dość krótkie, lekko rozszerzone na dole. Wskakuję w nie i już Wam pokazuję, jak wyglądają. Przez przypadek przy zakładaniu ich urwałam im metkę. Mam nadzieję, że nie będę mieć problemu ze zwrotem, ponieważ znowu są na mnie za duże. Jeszcze pokażę Wam, jak się prezentują w miarę możliwości. I znów problem jest taki, że są na mnie za szerokie i one już są na mnie na maksa za szerokie. Po prostu tutaj już chyba nie zrobię za dużo z tym. Nawet nie byłabym w stanie ich jakoś zmniejszyć. One mają taką ekoskórę. Mają super długość, bo sięgają do kostek. <laughs> Moje skarpety. E, sięgają do kostek, ale niestety ta szerokość nie jest zbyt odpowiednia, więc z mojej stylizacji nic i w sumie mam do niej tylko jasny top. Mm, I następna rzecz to pierścionki, już je wyciągnęłam. I powiem Wam, że jak na zdjęciu obok, on miał być każdy inny, przynajmniej tak wyglądało to, a je są wszystkie takie same. Następna rzecz, jaką Wam mam do pokazania, to kombinezon. Skórzany kombinezon, taki burgundowy. On jest na zamek. W rozmiarze S, burgundowy i on kosztował siedemdziesiąt dwa złote, więc to jest chyba najdroższa rzecz, jaką kupiłam. Tak prezentuje się kombinezon. Ma świetne nogawki, ponieważ yy, fajnie odkrywają kostkę, są szerokie. Super są takie gumeczki w talii. Pokażę Wam może z bliska. Super są te gumeczki w talii, bo można je zmniejszać, zwiększać w zależności od tego, jak szeroką macie talię. Dla mnie to jest coś super, bo wreszcie sobie mogę dopasować. On ma zamek, który sięga mniej więcej do brzucha, do pępka. Podoba mi się na maksa i jako na stówę zostawiam. On ze mną zostaje, nie ma wyboru. No i kolejna rzecz to kurtka. Kurtka jest z Pretty Little Thing za... To jest rozmiar X S, z tego co pamiętam. Nie, rozmiar S i kosztowała sześćdziesiąt pięć złotych. Czyli była tańsza od kombinezonu i chyba założę ją tutaj na kombinezon. Będzie trochę ciemna ta stylizacja. No, prezentuje się naprawdę fajnie. I co mogę Wam powiedzieć od razu, co poczułam po założeniu jej? Jest naprawdę ciepła. Fajne jest też to, że jest krótka, więc fajnie podkreśla nam talię. Nie leży tak za pupę. Najgorsze są kurtki, które sięgają mi do połowy uda, bo wtedy pokazują mi w tym, mnie w tym najszerszym miejscu, a tak jak ona jest krótka, to wydaje się, że jestem w miarę proporcjonalna. Zobaczę jeszcze, jak wygląda zasunięta. I moim zdaniem prezentuje się naprawdę fajnie, jest ciepła. Ma też dwie duże kieszenie, więc niczego nie brakuje. Powiem Wam, że mega super jest ten kombinezon. Koniecznie dajcie mi znać, która z rzeczy podobała Wam się, a która nie. I zapraszam oczywiście do komentowania, dawania lajków, żeby zwiększyć moje zasięgi i do subskrypcji mojego kanału, by być na bieżąco z każdym moim filmem. No i zapraszam na kolejne vlogi. Pa!